Gdy podróży przyjdzie pora, to komiksa bierz do wora. Tym niezwykle poetyckim akcentem zapraszam Was na nowy odcinek, a jest to początek, mam nadzieję, nowej długiej serii, którą roboczo nazwałam Dobre po polskie, w którym będę pokazywać i omawiać polskie komiksy. Znamy bardzo wiele zagranicznych twórców i zagranicznych komiksów, które są naprawdę bardzo dobre i mam czasami wrażenie, że trochę za mało pochylamy się nad rynkiem polskim. A mamy tutaj też niezwykłe perełki, z którymi warto się zapoznać. A zwłaszcza obserwując w ostatnich latach to, co się dzieje wokół Międzynarodowego Festiwalu Gier i Komiksów w Łodzi i zorganizowanych tam konkursów, zdecydowanie zauważyłam, że ilość polskich perełek zwiększa się na naszym polskim rynku. Co osobiście bardzo mnie cieszy, bo o ile jak najbardziej szanuję tych polskich starszych artystów, takich jak Rosiński i Janusz Christa, to jak najbardziej chętnie obserwuję, jak nowi, młodzi polscy artyści zdobywają nasz rynek. Dlatego właśnie dzisiaj w tym e, skromnym cosplayu, który wyczarowałam na okazję tej recenzji jako miksja, chciałabym Wam zaprezentować komiksy Lil i Put. I absolutnie nie chodzi mi tutaj o sytuację, w której e, zamierzam Was zmuszać do czytania jakiegoś komiksu, tylko dlatego, że są to polscy twórcy, ale raczej pokazać takie tytuły polskie, które mnie osobiście bardzo ujęły i z radością chciałabym Wam pokazywać i sama z radością też czytam. Liliput to seria, która istnieje już od dwa tysiące czternastego roku na rynku polskim i w jej powstanie maczały palce dwójka twórców, mianowicie scenarzysta Maciej Kur i Piotr Bedyk-Bednarczyk. Pierwszy tom Lil i Put, czyli Jak przelać kota do kieliszka, został wyróżniony w konkursie imienia Janusza Christy na komiks dla dzieci i młodzieży. Było to w dwa tysiące czternastym roku i w tym samym dokładnie roku Egmont zajął się wydawaniem tego komiksu w Polsce. Natomiast w dwa tysiące siedemnastym komiks ukazuje się przedpremierowo w magazynie Nowa Fantastyka. Lila i Puta można też spotkać w podręcznikach szkolnych, a konkretnie odcinek Plusk, który znajduje się w podręcznikach szkolnych dla klas siódmych. Ale zapytacie mnie, co robi Liliput w podręcznikach? Myślę, że zdecydowanie naucza nas wypowiadać się po polsku. Ponieważ to, co jest jedną z niesamowitych zalet komiksu Liliput, to umiejętność posługiwania się językiem polskim i wykorzystywanie naszych powiedzeń, słówek i zwrotów w bardzo, bardzo twórczy sposób. Ale zacznijmy od początku, czyli od króciutkiej prezentacji naszych twórców, bo myślę, że zasługują zdecydowanie na tych kilka zdań. Piotr Bedyk-Bednarczyk to twórca ilustracji i oprawy graficznej dla Lila i Puta.
Urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku i jest absolwentem warszawskiej A S P. I niech Was nie zwiedzie specyficzny styl rysowania Lila i Puta, który być może nie każdemu przypadnie do gustu, ponieważ Piotr Bednarczyk jest niezwykle uzdolnionym rysownikiem, ponieważ to on jest odpowiedzialny za kontynuację choćby nawet najnowszych przygód Kajka i Kokosza. W sensie od strony graficznej oczywiście, ale jeżeli spojrzycie na przygodę o Łamignacie, czy choćby najnowszy zeszyt, który właśnie się ukazał dopiero co świeżo, czyli Zaćmienie o zmierzchu, to także tam maczał swoje paluszki, a nawet pióro. Z kolei za scenariusz odpowiada Maciej Kur, człowiek, który powoli zaczyna mieć przeświadczenie, że maczał paluchy w połowie komiksów polskich. Trochę to straszne. A tak na serio Maciej Kur to scenarzysta, który urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku i także jest absolwentem warszawskiej O S P, tylko że Wydziału Mediów. I podobnie jak Bedyk współtworzy kontynuację przygód Kajka i Kokosza, a także w zbliżającego się komiksu, na który dość mocno czekam, od Meago, czyli Delisie i Emilka Sza. I to, co mogę powiedzieć na pewno po przeczytaniu Lila i Puta i zapoznaniu się z kilkoma innymi pozycjami właśnie od tego scenarzysty, to na pewno fakt, że jest to człowiek, który doskonale umie w język polski. I właśnie tę umiejętność bardzo dobrze widać w komiksach Liliput. A kim jest Liliput? To mało ludzie, dwójka mało ludzi, którzy jest profesjonalnymi bumelantami, którzy na co dzień zajmują się spaniem, oszukiwaniem i kombinowaniem, jak tu się najeść, tylko się nie narobić. Liliput to małoludy i tutaj absolutnie nie da się podświadomie uniknąć tego porównania, że są to w sumie hobbici, tylko tacy trochę bardziej kombinatorzy i trochę mniej chętni do pracy. Liliput wędrują po fantastycznym świecie, w którym szukają jak najbardziej darmowej wyżerki i spotykają przeróżne postacie na swojej drodze, z którymi się zaprzyjaźniają, bądź niekoniecznie, bo czasami im się zdarza, wiecie, trochę nakombinować. Spotykają choćby nawet Miksję, czyli adeptkę magii, elfkę, w którą starałam się dzisiaj wcielić. Mam nawet ten e, miksjowy kitek z tyłu, ale on nie chce za bardzo stać i podejrzewam, że no nie podejrzewam, jestem pewna, że Miksja używa że czarów do tego, żeby on stał, bo ja nie byłam w stanie go <laughs> zmusić. Ale jest. We wszystkich tomach, których na moment obecny jest już pięć i kolejny jest, z tego co wiem, w przygotowaniu. Spotykamy elfy, krasnoludy, enty, gnomy, orki, a nawet zabójców potworów. Nawiązania do niektórych postaci, znanych choćby nawet z fantastyki czy popkultury, czasami są bardzo widoczne, ale za każdym razem te postacie zachowują pewną indywidualność. To nie jest takie przełożenie jeden do jeden, ale jednak ten świat ma własną osobowość i ma własne pomysły na siebie. Wprawdzie jest to świat w pełni fantastyczny, ale jestem pewna, że był wzorowany na Polsce, bo takiej fantastyki to jak my mamy na co dzień, to nawet w tym komiksie nie ma, ale starali się twórcy minimalnie przełożyć to, co przeżywamy na co dzień. Zwłaszcza w odcinku o poczcie.
Nawet w pobocznych postaciach, które trafiają tylko i wyłącznie na chwilę na łamy komiksu, choćby nawet jak dwie bardzo ambitne tancerki, które bardzo pragną trafić do stolicy, jest dużo miłości i sympatii do samego tworzenia tych postaci. I osobiście po zapoznaniu się z wszystkimi tomami myślę, że Liliput to jest taka doskonała pozycja dla każdego, kto chciałby zainteresować młodszą widownię właśnie komiksami, ponieważ jest to dużo, dużo przyjemnych, fajnych nawiązań, które jednocześnie odczytają dzieciaki na swój sposób, ale z drugiej strony, kiedy zabierzecie, kiedy wiecie, dzieciak już skończy czytać i wy zabierzecie ten komiks, to znajdziecie tam bardzo dużo przymrużenia oka dla starszego czytelnika, bo dzieciaki nie zrozumieją wszystkich nawiązań, za to dorosły już tak. Bardzo doceniam też użycie języka polskiego, ponieważ często zdarza mi się słyszeć, że nasz język jest dość ubogi. Ale to nieprawda. Nasz język posiada bardzo dużo fajnych nawiązań, gier słownych i elementów, które można wykorzystywać. Z reguły bawi się w ten sposób z językiem angielskim. Ale tutaj właśnie Liliput pokazuje, że także język polski ma takie możliwości, aby wykorzystywać pewne powiedzenia, pewne sformułowania w bardzo zabawny sposób. Osobiście moim ulubionym tomem jest Zawodowi Bumelanci, ponieważ jest tam jedna z moich ulubionych postaci, nie tylko miksja, ale śmierć. Yy, oraz odcinek o rogaczach. Przecudny odcinek, który uwielbiam osobiście. Natomiast jeżeli miałabym mówić o tym, co mi się nie podoba akurat w tym komiksie, to jestem niezadowolona, bo w tomie Czarująca panna młoda został zepsuty żart z dwudziestą trzecią stroną komiksu. Nie został on zepsuty jak najbardziej naumyślnie, aczkolwiek jedna z postaci mówi i faktycznie jest to rzeczywiście prawda, że jest to dwudziesta trzecia plansza tej historii i tak jest to dwudziesta trzecia plansza tej historii dokładnie. Tylko że druk zakłada, że doliczył jeszcze pierwszą stronę wraz z tytułem, więc według wydruku jest to dwudziesta piąta kartka. Wiem, czepiam się. Natomiast wracając choćby nawet jeszcze do tomu Zawodowi Bumelanci, e, zwróciłabym jedynie uwagę, że czasami naprawdę chciałabym wiedzieć, co się wydarzyło dalej i czasami historia ucina się w pewnym momencie, a ja naprawdę chciałabym wiedzieć dalej, zwłaszcza co się stało z biedną śmiercią, która postanowiła stanąć na moście. Natomiast jeżeli chodzi o styl graficzny, mnie osobiście on się bardzo podoba. On wygląda trochę jakby był rysowany nie, od niechcenia, trochę niechlujnie, ale z tego, co zobaczyłam po innych pracach artysty, zdecydowanie umie on rysować i jest to w pełni stylowa zamierzona. Ponieważ przy tym sposobie rysowania nie ma przymusu bardzo dużego skupiania się czasami być może na rzeczach, które po prostu nie mają zbyt dużej wartości akurat w konkretnym kadrze. Jeżeli chodzi nam o przekazanie konkretnej miny albo konkretnego wyrażenia naszej postaci, to jest ona rozrysowana dosłownie kilkoma kreskami. I to jest właśnie ta siła tego rysowania, ponieważ czasami jeżeli za bardzo skupimy się na tym, jak komiks powinien wyglądać, Ucieka nam ta slapstickowość, ten żart i ten humor całej opowieści. A sama akcja komiksu ma się dziać i dzieje się bardzo szybko, ponieważ takie są prawidła komedii i slapsticku. Nie można tutaj zbyt długo przestawać nad pewnym tematem, trzeba pędzić dalej, trzeba pokazywać kolejne perypetie naszych bohaterów, którzy zdecydowanie z każdego dnia zapewniają sobie nowe przygody, czy tego chcą, czy nie chcą. Po całej lekturze naprawdę bardzo się polubiłam z Lilem i Putem, przynajmniej w kwestii czytania o ich przygodach, ponieważ sama nie do końca lubię bumelantów i podejrzewam, że w pewnym momencie po prostu kopnęłabym ich w tyłek, żeby się wzięli do roboty. <laughs> Ale czytanie o ich przygodach jest niezwykle przyjemnym doświadczeniem i tak jak wspomniałam wcześniej, bardzo mocno polecam Wam ten komiks, jeżeli macie w domu jakiegoś takiego młodego czytelnika, który chciałby się zainteresować komiksami, ale wiecie, ciągle tylko gra. A zapewniam Was, że też dla siebie znajdziecie bardzo dużo radości w tych komiksach, ponieważ pod tą warstwą typowo komediową, slapstickową jest tu dużo nawiązań, które opowiadają o trudach codzienności w świecie fantastycznym, dokładnie tak fantastycznym jak Polska. Dobra, już nie demonizujmy, w każdym świecie fantastycznym na pewno jest ciężko, kiedy trzeba pogodzić elfy z krasnoludami. Na dzisiaj to już koniec tej jakże fantastycznej przygody. Mam nadzieję, że Wam się ona podobała. Zapraszam Was już z tego miejsca na kolejny odcinek dobrego, bo polskiego komiksu. Mam nadzieję, że zainteresowałam Was tym tytułem. Mam nadzieję, że pokazałam Wam coś nowego. A! Jeszcze nie powiedziałam o wydaniu. Przepraszam, już się poprawiam, nie powiedziałam jeszcze kilku słów o wydaniu. Wydanie jest to od Egmontu, ze świata komiksu. Mamy tutaj takie lekko, miękko, twarde okładki. Zawsze, nigdy nie umiem znaleźć bardzo profesjonalnego określenia właśnie na te okładki. Okładki posiadają skrzydełka, na których znajdziecie krótkie informacje na temat twórców, a z drugiej strony znajdziecie reklamę i informacje na temat innych zeszytów z serii, które możecie sobie nabyć. Każdy z komiksów posiada około pięćdziesiąt stron do czytania z okładkami i kosztuje dwadzieścia pięć złotych, dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie według ceny okładkowej. Napiszcie mi, jak się Wam podobała ta fantastyczna przygoda, jak Wam się podobał mój cosplay Mixi. Stój! Wyglądaj profesjonalnie. Nie chcę. Czy znaliście wcześniej tych bohaterów, czy znaliście ten komiks? Jeżeli tak, to napiszcie mi w komentarzach. Jeżeli nie, to też mi napiszcie w komentarzach. Napiszcie mi swoje propozycje na kolejne ewentualnie odcinki dobre bo polskie. Jakie ewentualnie polskie komiksy chcielibyście jeszcze zobaczyć, aby Wam zaprezentować i powiedzieć kilka słów o nich. Natomiast na dzisiaj ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Klasycznie, jeżeli Wam się podobało i chcecie tutaj zostać na dłużej, gdzie gadamy o komiksach i grach. I zapomniałam zdania. Więc serdecznie zapraszam Was do konwersacji, do lajkowania, do subskrybowania, do klikania w dzwoneczek i do udostępniania tego wideo, jeżeli tylko Wam się spodobało. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Czas na czary mary.
Niezła sztuczka, nie? A zwłaszcza w ostatnich latach mam wrażenie, że dzięki Międzynarodowemu Festiwalowi Komiksów Gier i z... <laughs> Zabaw Gier i Zabaw. Liliput to seria, która istnieje już od dwa tysiące czternastego roku i w jej powstanie maczali palc... W sensie od strony graficznej oczywiście, ale jeżeli przyjrzycie się przygodzie